Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witajcie w tłusty czwartek. Ja przyjechałam załatwiać swoje sprawy, jestem przed czasem. Poczekajcie, bo to u mnie zegarek jest trochę szybko się spieszy. No, dziewiąta dwanaście, więc ja się cieszę, że mi się udało przedostać, wiecie, bo to jak się przyjeżdża koło szkoły, mija szkołę, to te korki takie długie, duże się robią, no więc i udało mi się znaleźć miejsce, aż jestem sama w szoku. Co prawda tutaj jest trochę ciężko później wyjechać, no ale jakoś powoli, powoli dam radę. Idę odebrać te papiery i co? I jadę kupić y, pączki, a potem jadę na rehabilitację, chyba się wyrobię, bo tutaj jest czynny sekretariat chyba od dziewiątej, no to już jest po dziewiątej. Nie będę tutaj długo gadać też, co nie? Yy, I co? Pączki muszę kupić, ale nie te po dwadzieścia dziewięć groszy, ani po dziewiętnaście groszy, tylko troszeczkę takie może, <laughs> trochę takie powiedzmy jakościowo, chociaż ciekawe co to tak naprawdę jest, czy te, te chociaż nie no, te takie po dziewiętnaście dwadzieścia groszy, no to chyba, wiecie co, one są pompowane chyba sodą. Bo na pewno tam drożdży nie ma, bo same drożdże kosztują. Nie? I chyba bez jajek, bo te jajka też są drogie. I chyba smażone, nie wiem, na, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, jaka to jest polityka tego robienia. Na czym to jest robione, z czego, bo wszystkie, wszystko kosztuje, no ale nieważne, więc yy, nie wiem, tyle fajnych pączków widziałam, reklamują w tym Lidlu, może mi się uda z tą dubajską czekoladą chociaż z jednego kupić, bo tutaj mam obok zaraz Lidla, więc może tutaj zajadę, jak będę miała czas. Dobra, bo jak będę gadała, to się nie wyrobię na rehabilitację. Dobra, idę. Ja tylko mam nadzieję, że sekretariat jest czynny od dziewiątej. Nie, dzisiaj jest czynny od której? Od ósmej piętnaście. Uff, to dobrze. Myślałam, że wiecie co? Za wcześnie przyjechałam. Spoczko, już jestem. Nie zajeżdżałam do Lidla, dlatego że stwierdziłam, że jak mam niecałe pół godziny, no to wiecie, wejdę, wezmę, stanę w kolejce, zanim wyjadę, wjadę, wyjdę, w światła jedne, drugie, to się spóźni, więc ja już jestem pod... <clears throat> No, yy, i mam jeszcze, no, dwadzieścia chyba z pięć minut, więc, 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 więc i udało mi się stanąć naprzeciwko, więc to jest po prostu sztos, yy, i zajadę po prostu sobie po drodze do Biedronki i tam kupię jakiegoś pączka, yy, bo ja mam ochotę na te pączki, wiecie, to jest dubajskie. Zrobimy sobie test, jak kupię. Yy, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jak będą, to kupię, a jak nie, to po prostu kupię. Jakąś mam plamę. Jak nie, to po prostu kupię tutaj w takim mniejszym sklepie. Yy, no, zobaczymy. No dobra, to ja idę, wiecie, co się przejdę. Tutaj obok. Zobaczę, co tam się dzieje po drugiej stronie ulicy. A, ja wiem, jeszcze miałam gdzie zajechać. No to zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Zobaczymy. No i tutaj, gdzie zawsze staję, też nie było miejsca. Wszystko zastawione. Ale mój zegarek pokazał, że mam pół godziny. Więc to nie będę siedziała pół godziny, też się przejdę tutaj. Coś tutaj chcę zobaczyć. Chociaż kroków trochę narobię, wiecie, o co chodzi, nie? Nie, no ja idę tutaj, jak taki kiedyś był fajny lumpek, więc zobaczę, czy już jest otwarty.
No, czemu nie, co nie? Tylko nie pamiętam, która to ulica była. Czy to tamta w bok, czy to tu gdzieś? Chyba w drugą stronę. Zobaczę zaraz, zaraz zobaczę. Wyszłam, była promocja. sześć złotych za sztukę, ale tyle było ludzi. A ja nic nie kupiłam. Dobra, myślę, że już może zanim dojdę, to już powinna przyjechać. Ewentualnie troszkę poczekam. Może będzie wcześniej. Wiecie, jak wcześniej, to wcześniej i ja wyjdę. O, mogłam tamtędy iść, większy, teraz większe kółko robię. Dobra, kończę, bo głośno tu jest.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet.
Tutaj sobie troszeczkę ponagrywałam. Także pączuszki już chowam i ogórek też. To jest wszystko dla śmiechu. Nie mamy co się stresować z tymi shortsami. Naprawdę. Radzę niektórym troszeczkę więcej dystansu, bo po co? Napijmy się kawki. Dobra, ja je chowam. Udało mi się jednego kupić z pistacją. Taki jeden, jedyny. Wszystko było wykupione. Ja nie kupowałam tych takich po dwadzieścia pięćdziesiąt groszy, więc ja te pączki chowam. Jest godzina za dziesięć trzynasta, a ja wypiłam drugą kawę. Mm. Chowam je, bo wiecie co, zeschną się. Jedną kawę, dwie kawy wypiłam i, i w sumie to te, tyle. Nie jadłam żadnego pączka, no ale oczywiście ja nie będę, wiecie, się tutaj też ograniczać. Pączki muszą być, co nie? Tłusty czwartek musi być. Trochę lukru ze stołu. Co spadło, zjadłam. I ja przychodzę, wiecie co, dograć mm, końcówkę filmu tego, który widzieliście wczoraj. Może dzisiaj uda mi się skoczyć ten kombinezon. Końcu, w sensie to, co wy widzieliście to wczoraj, to ja to teraz właśnie dogrywam. No, no więc dobra, ja to dogrywam. Jaka to jest piękna, na pewno dajcie znać, jak oglądaliście to wczoraj, czy wam się to spodobało.
Sztos! Uwielbiam. Piękny, piękny, piękny. Dobra, ym, więc zerknijcie sobie tam, yy, jak jesteście ciekawi, a ja yy, rozłączam się i połączam się. Kurde, jestem głodna. Mm, ale słodki cukier. Cukier. Dajcie znać, ile pączków zjedliście. Najlepsze pączki to są takie robione. Może uda mi się jeszcze faworki się zrobić wieczorem, może, nie wiem, zobaczę, bo tak naprawdę to chyba sama będę musiała ich jeść, bo mój mąż nie bardzo. Skubnie jednego, Oskar z jednego i Koi to tak osobno muszę zrobić, więc po co to będę robić? Dobra, łyk kawy. Yy, I zaraz zjem oczywiście tego pączka, żeby nie było, bo ta, te paluchy takie yy, z pistacją to podobno nowość jest, więc zrobimy sobie test. Zrobimy sobie test. Dobra, rozłączam się i nagrywam tamto, bo ja jeszcze tego nie otworzyłam, więc ja nie wiem, jak to wygląda, także no, zaraz się połączę znowu. Dobra, ja jestem zachwycona tym, co zobaczyłam. Oblizuję palce, bo wyjęłam pączka. O, będziemy próbować, bo <laughs> dochodzi czternasta za piętnaście, a ja w dalszym ciągu jeszcze nic nie zjadłam. Więc zjedzmy tego pączka. Jejku, jakie tam to jest piękne. Piękne po prostu spełnienie moich marzeń. Naprawdę dawno marzyłam o takim czymś. Dobra, ale teraz spróbujmy ten jeden jedyny, który został ostatni, tam na samym końcu. Dobrze, że tam zajrzałam dalej. Pączek. Skoro dzisiaj jest tłusty czwartek, to spróbujmy ten pączek z dubajskim, może nie dubajskim, nie wiem, pistacjowym nadzieniem, bo z tych dubajskich nie było. Więc, bo to jakaś nowość też jest, więc przełamiemy i zobaczymy, czy tam coś dużo jest tego. Mm, no taki jest, wiecie, czekajcie. Hmm, coś tu jest. Ciekawe, czy to jest tylko w środku, czy to jest nadzienie też troszeczkę gdzieś w drugą stronę jest, czy tylko, wiecie, tylko tu trochę, a dalej ślinkami leci, sorry, że połknę ślinę, a dalej jest pusto, więc sprawdźmy najpierw tą część. Mm, to jest, o, jaki dobry. Mm, tłusty czwartek. Chociaż jeden, co nie? Ojej, jaki dobry. Mm. Albo jestem głodna, albo on jest dobry. Ale tam dalej widzę dziurkę, więc być może to jest jeszcze nadziane. Mm. Tak, jest w dwóch częściach nadziane. To zostawię sobie później, zjem oczywiście. Mm. Mhm. Mm. Nie wiem, ile to kosztowało. W takim razie pączek to lepsze, to, to długie. Bo jak kiedyś kupiłam pączek, to tylko troszeczkę miał. Mm. Mm, jaki dobry. Mm.
Ile zjedliście pączków? Dajcie znać. Dzięki tej hennie nie muszę malować brwi. A dobra. Szkoda, że jeden. A ciekawe, czy w Lidlu były, bo tam jakieś były jagodowe. No ale nie miałam czasu. Znaczy właściwie mogłabym zajechać, ale bałam się, że się nie wyrobię. Ja, ja wie, wiecie, że ja nie lubię się spóźniać. Ale jak było na rehabilitacjach, boleśnie Holender, bo miałam takie, nie wiem, wbijała takie coś metalowe, jak gwóźdź wyglądało, tylko nie przebiło skóry, ale bolało jak nie wiem co. I te uciski, ściski, i te masaże, potem ćwiczenia, ale <sighs> było bolące. Dobra, ale dobra. Mm. Mała dupka i dopiero nie ma. Mhm. Ale ja i tak chętnie bym zjadła takiego pączka domowej roboty. Ja nie będę robić. Może faworki wieczorem, już się powtarzam, co nie? Dobra, idę sobie usiądę na spokojnie. Później się do was przyjdę. Może przymierzę ten kombinezon, bo ja go jeszcze nie przymierzałam. Mhm. Nie? Mm. A może zrobię jutro faworki? Dobra, będziemy godzinę jedli. Najlepsza jest część tu. Ciekawe jak te pączki polane czekoladą z tą posypką. I one są niby dubajskie, czy są dobre, ale nie było nic. Dopiero o czternastej może będzie dostawa, a tak to te po piętnaście groszy, czy po dziewiętnaście. Jak to pani powiedziała przy kasie. Mm. Ale dobra. Ale do tego gorzka herbata. Odsunę się, bo za blisko. Dobra. Nie wiem, co na obiad zrobić. Tragedia. Ale muszę. Wystarczy. Dobra. Dzień dobry, kolejnego dnia. Przychodzę do Was, żeby się z Wami pożegnać, yy, ale pamiętam o tym, co miałam Wam pokazać. Więc wskakuję w ten kombinezon, bo jestem naprawdę też sama go ciekawa, bo ja go jeszcze nie przymierzałam. Ciekawa jestem, czy w ogóle wejdę i czy ta guma tutaj faktycznie coś będzie uściskać, uciskać. I do tego wzięłam też, przyniosłam od razu ten pasek, bo też jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał, nawet w połączeniu co do tego yy, kombinezonu, mimo że to jest czarne, a to takie szare. No, no nie wiem, zobaczymy. Może będzie fajnie, może nie fajnie, ale yy, jestem bardzo ciekawa. Dobra, no to co? Raz, dwa, trzy, wskakuję w niego. Od razu mówię, ja mam rozmiar y, M i spokojnie mogłabym wziąć rozmiar S, y, bo tutaj tak nie jest uciskowo, jak ja się spodziewałam, y, ale materiał jest bardzo wygodny. No po prostu bardzo wygodny, nic mi nie ściska. Możemy sobie tutaj podpiąć wyżej, jak tam y, kto chce. Tutaj jest ta guma, która Powinna, znaczy tutaj może troszeczkę ścisnąć, może faktycznie trochę tutaj ściska. Yy, nie wiem, ale jest wygodny. No taki, wiecie, on podkreśla wszystkie nasze kształty, więc... Hmm, czekajcie, odpowiednia, odpowiednia na pewno bielizna. E, tutaj mi się coś powałkowało, czuję. No dobra, trzeba by wszystko dobrze ułożyć. Długość, no jest spoko. No dobra, ja mam kompleks <laughs> taki trochę brzucha i mam wrażenie, że on strasznie jest sterczący. Ja wiem, że zaraz napiszecie, że nie. Znaczy, <laughs> ale jakoś takie zawsze miałam z tym problem i zawsze mi się wydawało, że jak mam opiętą sukienkę, to on tutaj mi tak... No nie wiem, teraz też mam wrażenie, dlatego trzeba mieć bieliznę odpowiednią, na pewno taką, wiecie. No tu mi się pokręciła już, no dobra, no to tak, wiecie, szybko wkładałam, więc tutaj mam trochę nie ten. No a z tyłu nie jest przezroczysty. Chyba nie jest, to nie? No dobra, tu mam pokręcone. Ale... No podoba mi się, ej, fajny jest. Aha. Tak, jeszcze się wstrzymałam, bo będę dzisiaj nagrywać haul z Shein, także wiecie, zobaczycie, co będzie jutro. Zastanawiam, jeszcze się wstrzymywałam właśnie, aż ten przymierzę, bo chodzi mi po głowie też taki brązowy. Mhm. No fajny jest. Szkoda, że tak, wiecie co, nie podnosi jakoś pośladków wyżej. Ale na to, co robię w domu, wydaje mi się, że też nie jest źle. No dobra. Sprawdźmy z tym, jak to będzie wyglądać. Hmm. Hmm. To jest takie ubranie trochę odważne, powiem Wam jednak. Hmm. To jest na pewno coś nie na każdy dzień, bo ja mam niektóre ubrania, że nie są na każdy dzień. Ja po prostu muszę mieć dobry dzień i ochotę takie coś włożyć. I, i, i wtedy jak czuję się w tym, wiecie, dobrze, tak tego dnia się czuję też dobrze, no to ja wiem, że w tym też dobrze wyglądam. Więc jak mam jakiś gorszy dzień, bym to włożyła, to na pewno bym źle się czuła i pewnie też by to było widać. Więc to musi być na taki, wiecie, dobry, pewny, pewnego siebie dnia. W sensie pewny, no wiecie, o co chodzi, że pewna siebie, nie? Um, i, i, i wtedy jest okej, dobra, przymierzmy to z tym. Czy to będzie w ogóle do tego coś ten? Nie wiem. Sprawdźmy może tu z tej strony. Okej. O. Czy to z tym? Nie wiem, dajcie znać. Ja to widzę w koszuli jakiejś, albo sukience, czy bluzce. Nie wiem, czy to do tego kombinezonu, bo może kolorystycznie bardziej nie do siebie. No nie, tu mi się wydaje, że tu mi wystaje za bardzo. Może takim, yy, taki dzień dzisiaj, że nie, to, to nie dla mnie. Chyba, żeby to niżej wziąć, ale tutaj się zaczynają biodra, no to tak trochę będzie się opuszczać źle. Nie, no nie, tu mi nie podoba się. Jakoś mam wrażenie, że mam sterczące. Że sterczy mi brzuch, ale... No tu.
O, no to... No dobra. Brzuch to nie bardzo ja lubię. Ale wiecie, nie to, że nie od, od, wiecie, od słów, od, od, nie to, że, że jest on tak okropny, że ja się wstydzę w ogóle chodzić w krótkich bluzkach, bo widzicie, to chodzę w krótkich bluzkach, rozstępów nie mam ani nic po ciąży, więc wydaje mi się, że też jest mm, spoko. Dobra, podoba mi się to, możemy sobie rozpiąć bardziej. Tak jest też ok. Czy to jest ok? Musicie wy mi dać znać. Co? Ten pasek. Czy to jest ok? W tym sensie, nie? Hmm. Trochę niżej. Chociaż do koszuli on musi być tu wyżej. Nie wiem. Sama. Dajcie znać, dobra? Bo ja, ja polegam na Was w tej sytuacji. Tutaj trochę robi talię. No ja też nie mam e, talii osy, nie mam takich bioder szerokich, nie mam takiej talii jak niektóre dziewczyny, ale no cóż, no tak się urodziłam, więc mi, mi to akurat, no fajnie, gdybym miała jakieś super wcięcie, ale, ale wiecie. Tu z tyłu tak będzie wyglądać. Hmm, nie wiem. Trochę mi się podoba, trochę mi się nie podoba, trochę mi pasuje, trochę nie bardzo. A teraz zdejmiemy to i wygląda tak. Ej, goło trochę, co? <laughs> Nie wiem. Okej. Ej, no. Kamera oszukuje? Czekajcie. O, widzę ten brzuch mój. Ale wiecie, te wszystkie flaczki też muszą się gdzieś pomieścić. <laughs> A ja jestem po śniadaniu, więc... Dobra, wiecie. O, o matko, brzuch. No tak jak mówię, dobry dzień i będzie git, ale mam zakwasy, bo wczoraj robiłam brzuszki i takie, wiecie, skośne. O, o, z ciężarkiem. Uch, to, to dobry znak. Ja uważam, że jak są zakwasy, to dobry znak, bo to znaczy, że ćwiczenia weszły. No dobra, dajcie znać, jak to wygląda. Co? Jest hot, czy jest not? <laughs> I z tym git, czy nie jest git? Im wiecie, więcej osób napisze, tym będę wiedziała, nie? Dobra, rozłączam się i idę po ten hol, a później idę młodego uspać za pół godziny. Nikola kończy lekcję. Czekajcie, która? No, nawet nie za pół godziny. Za dwadzieścia minut kończę lekcję, więc gdzieś za pół godziny będzie w domu. No to tyle. Do zobaczenia. Pa, pa. Czekam na Wasze opinie. Nie wstydźcie się, piszcie to, co myślicie, bo to też jest ważne, nie? Bo ja, ja chcę się, wiecie, też do tego, mm, nie? No, ciekawa jestem, chociaż, chociaż wiecie, no, czasami jest tak, że ktoś mi pisze, to jest złe, a mi się to podoba tak strasznie, że tym chodzę. No ale jak nie wiem, to chcę się dopytać. No nie jestem koniecznie pewna. Nie dajcie znać. Już mówiłam wcześniej. Pa!